Jak chronić warzywa przed upałami? Panujące wysokie temperatury bez opadów, utrzymujące się przez dłuższy czas, mogą zniszczyć uprawy.
How to protect vegetables from heat. The prevailing high temperatures without rainfall for a long time can damage the crops.
By chronić rośliny przed upałami, można je zacienić częściowo lub całkowicie. Można do tego użyć parasoli ogrodowych lub plandek zacieniających, a nawet białej agrowłókniny przymocowanej na palikach.
To protect the plants from the heat, they can be partially or completely shaded. You can use garden umbrellas or shade tarpaulins and even a white agrotextile attached to stakes.
To pomoże złagodzić stres wywołany zbyt wysoką temperaturą oraz poparzeniem liści. Dobra będzie firanka czy moskitiera, która przepuszcza przez dziurki słońce, ale nie pozwala na poparzenia. Szklarnie cieniuje się specjalnymi plandekami.
This will help ease the stress caused by heat and leaf burns. A curtain or a mosquito net that lets the sun through the holes will be good, but does not allow you to get burned. Greenhouses are shaded with special tarpaulins.
Najwrażliwsze są cukinie, kabaczki, dynie, pomidory, papryka, ogórki. Jeśli temperatura będzie zbyt wysoka, mogą się wręcz ugotować. Rośliny korzeniowe jak marchew czy pietruszka robią się fioletowe i posiadają puste wgłębienia, natomiast liściaste wysychają.
The most sensitive are courgettes, squashes, pumpkins, tomatoes, peppers and cucumbers. If the temperature is too high, they can even boil over. Root plants such as carrots and parsley turn purple and have empty cavities, while leafy crops dry up.
W czasie upałów zmierzymy się z suszą. Ważne w tym okresie jest regularne podlewanie. Jednak zasada jest taka, że nie wolno podlewać w dzień, gdy mocno świeci słońce oraz po liściach, bo ulegną poparzeniu, gdyż krople wody na liściach działają jak szklana soczewka. Podlewamy najlepiej wcześnie rano do godziny 8 lub późnym wieczorem, gdy słońce zajdzie.
In hot weather, we will face drought. Regular watering is important during this period. However, the rule is that you must not water on the day when the sun is shining strongly and on the leaves because they will get burned, because the water drops on the leaves act as a glass lens. We water the best early in the morning until 8 o'clock or late in the evening, when the sun goes down.
Jeśli jednak widzimy, że roślina więdnie, potrzebuje natychmiastowej pomocy i nie dotrwa do końca dnia, podlejmy jedynie glebę wokoło rośliny bezpośrednio z węża bez spryskiwacza. Podlewamy jednorazowo obficie tak, by gleba dobrze nasiąkła co najmniej na 10 cm i dotarła do korzeni. Lekkie zraszanie gleby nic nie da roślinom, woda szybko wyparuje.
However, if we see that the plant is wilting, needs immediate help and will not last until the end of the day, just water the soil around the plant directly from the hose without a sprayer.
We water it abundantly at one time so that the soil is well soaked at least 10 centimeters and reaches the roots. Light sprinkling of the soil will not do anything for the plants, the water will evaporate quickly.
Lepiej podlewać rzadziej i obficiej, wtedy woda wniknie w glebę, a korzenie będą rozwijać się ku dołowi i przetrwają suszę. Należy zwrócić uwagę na temperaturę wody. Podlewanie deszczówką o umiarkowanej temperaturze jest korzystniejsze, zimna woda prosto z węża może spowodować szok, szczególnie u pomidorów i ogórków.
It is better to water less frequently and more abundantly, then the water will penetrate the soil and the roots will develop downwards and survive the drought. Pay attention to the water temperature. Watering with rainwater at a moderate temperature is preferable. Cold water straight from the hose can cause shock, especially in tomatoes and cucumbers.
W ochronie przed wysuszeniem roślina zrzuca liście. W trakcie przesuszenia liście żółkną, końcówki usychają, brązowieją, rośliny przestają rosnąć. Zasychają pędy, a zalążki owoców opadają, jak również kwiaty. Pojawiają się oparzenia słoneczne w postaci brązowych plam.
To protect against drying out, the plant sheds leaves. During drying, the leaves turn yellow, the tips wither, turn brown, and the plants stop growing. The shoots dry up and the seeds of the fruit fall as well as the flowers. Sunburn appears in the form of brown spots.
Niektóre rośliny, które nie przepadają za upałami, takie jak bób czy rabarbar, będą więdły mimo podlewania, ale wieczorem i po ustaniu upałów wrócą do formy. Do głębokiego nawodnienia możemy użyć butelki z odciętym dnem wkopanym w glebę.
Some plants that are not fond of heat, such as broad beans and rhubarb, will wilt despite watering, but in the evening and after the heat has subsided, they will return to form. For deep irrigation, we can use a bottle with a cut-off bottom buried in the soil.
Bardzo wrażliwe są młode siewki, mają płytki system korzeniowy, są drobne i może się okazać, że nie przetrwają całej doby bez podlewania. Należy je podlewać rano i wieczorem. Również młode drzewka owocowe są wrażliwe na niedobory wody.
Young seedlings are very sensitive, they have a shallow root system, they are small and it may turn out that they cannot survive the whole day without watering. They should be watered in the morning and evening. Young fruit trees are also sensitive to water shortages.
Po podlaniu wyrywamy chwasty, które zabierają warzywom wodę, po czym glebę wzruszamy, by nie powstała twarda skorupa i nie zdusiła roślin. Kolejnym krokiem jest ściółkowanie gleby, co zabezpieczy ją przed nadmiernym przesuszeniem oraz nagrzewaniem. Może to być słoma, kora, skoszona trawa, trociny czy liście.
After watering, pull out the weeds that take away the water from the vegetables, and then shake the soil so that a hard crust does not form and the plants are not suffocated. The next step is mulching the soil, which will protect it from excessive drying and heating. It can be straw, bark, grass clippings, sawdust, or leaves.
Warstwa musi mieć co najmniej 5 cm. Jeszcze lepszą warstwę izolacyjną stanowi położenie agrowłókniny, a na niej ściółki. Czarna agrowłóknina mocno się nagrzewa, więc pozostawienie jej bez ściółki może zaszkodzić roślinom w upalne dni, jak również czarne czy metalowe donice.
The layer must be at least 5 centimeters. An even better insulating layer is the placement of the non-woven agrotextile and the litter on it. Black agrotextile heats up very much, so leaving it without bedding can harm plants on hot days, as well as black or metal pots.
Pamiętajmy, że warzywa we wzniesionych grządkach wysychają szybciej niż te, które rosną bezpośrednio w gruncie, szczególnie przy brzegach grządki. Im mniejsza powierzchnia grządki, tym szybciej wysycha.
Remember that vegetables in raised beds dry up faster than those that grow directly in the ground, especially at the edges of the beds. The smaller the area of the bed, the faster it dries.
Warto wzbogacić też glebę w środki absorbujące i zatrzymujące wodę jak hydrożel czy lekki perlit. Perlit wykazuje zdolność magazynowania wody, dzięki czemu rośliny rosnące w podłożu rzadziej przesychają, korzenie przylegają do granulek, czerpiąc z nich wodę, nie ma jednak takich właściwości chłonnych, jak hydrożele czy kompost.
It is also worth enriching the soil with water-absorbing and water-retaining agents such as hydrogel or light perlite. Perlite has the ability to store water, thanks to which plants growing in the substrate dry out less often. The roots adhere to the granules, drawing water from them, but it does not have such absorbent properties as hydrogels or compost.
Nie tylko słońce, ale także i wiatr osuszają glebę, więc kombinacja upalnej i wietrznej pogody może okazać się zabójcza dla roślin. W trakcie upałów nie przycinamy roślin, gdyż źle to znoszą. Dodatkowo odsłonimy przez to roślinę na większe promieniowanie.
Not only the sun but also the wind dry the soil, so the combination of hot and windy weather can be lethal for plants. During hot weather, we do not prune plants because they do not tolerate it well. Additionally, we will expose the plant to greater radiation.
Nie należy też przesadzać ani nawozić nawozami, gdyż dodatkowo przesuszają one glebę, a także zmuszają roślinę do intensywnego wzrostu, zużywania potrzebnej wody i wypuszczania delikatnych pędów wrażliwych na słońce. Warto stosować jedynie rozcieńczone nawozy naturalne jak gnojówka z pokrzywy czy żywokostu.
You should also not overdo it or fertilize with fertilizers because they additionally dry the soil and force the plant to grow intensively, use up the necessary water and release delicate shoots sensitive to the sun. It is worth using only diluted natural fertilizers, such as nettle or comfrey manure.
Zbierz wszystkie dojrzałe i dojrzewające warzywa oraz owoce, by roślina nie musiała zużywać energii i wodę na ich utrzymanie. Nie do końca dojrzałe pomidory czy truskawki dojrzeją w domu, np. w ciemnej, suchej szufladzie kuchennej, muszą jednakże być odrobinę zaczerwienione.
Collect all ripe and ripening vegetables and fruits so that the plant does not have to use energy and water to maintain them. Tomatoes or strawberries that are not fully ripe at home, e.g. in a dark, dry kitchen drawer, must be slightly reddened.